Co dzisiaj robimy?
Widzowie, czy wy to widzicie? To jest Twister Splash. Kurde, coś mi gryzie. Będziemy to, tu, woda i to w sumie tyle.
Dobra, robimy opening. Nie będziemy tego zwracać, prawda?
No nie. Ale ja bym pudełko tak zostawił, wiesz? Nie urywałbym tego.
Kurwa. Żartowałem.
No daj, co tam u ciebie?
Kto wymyślił taśmę klejącą?
No widzowie, czekam aż on robi unboxing, bo jak on zrobi unboxing, to w sumie będziemy grali i to w sumie tyle, nie?
No to super.
<laughs> Wiecie widzowie, jak pachnie ten perfum do tego mycia paznokci?
Czy, czy...
To właśnie tak.
Nie, to jest guma po prostu.
Nie.
Połóż.
Swoją drogą niedawno, niedawno grałem pierwszy raz w Twistera, rozumiecie to? A teraz będę grał w wodnego. Szybki upgrade, widzowie. Dobra, oddać, masz kamerę.
Dawaj, teraz ty podążasz szlak, stary. Widzowie.
To trzeba odpiąć.
O, no i rozwalił.
To bierzemy.
Ciągnij. Łe, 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 bo kamerę ochlapiasz.
Trzeci odcinek, a my już kamerę psujemy, nie?
O kurde, poczekaj, bo macha. Widzowie, profesjonalne podłączenie.
Weszło, weszło.
Dobra widzowie, proszę zobaczyć, teraz będziemy odkręcać wodę, żeby to nalać, żeby to cieknęło i robić siu, siu, siu.
To...
Dobra, idziemy.
Stary, to się rusza.
To się rusza.
Stary, chyba nie działa.
Działa, działa.
Się nie napełnia, stary.
No napełnia, przecież sika tu już.
No patrz. No spełnia wodę.
Faktycznie, faktycznie!
No to jesteś ślepy, nie?
Wow, co jest grane, stary, widzowie, w ogóle widzicie to, co się dzieje?
U.
No to jest...
Ale to fajnie tryska.
Wow!
Stary.
Psuję zabawę.
Zarąbiste.
Podlejemy trawnik. Wiecie co? Że ta woda jest zimna.
No i dobrze.
Nie!
Będzie fajnie, schodzisz się.
Stary, jak, jak w tym się stary ten, bo wiecie, zimno, jak wchodzisz później z zimnego do ciepłego, to później jest jeszcze bardziej ciepło, czyli jak wejdziemy z zimnego do ciepłego, to będzie tak ciepło, widzowie, że będziemy jak w saunie w ogóle w tym basenie, także widzowie, wow, co jest grane.
Truskaweczka! Mogę ci odwalić truskaweczkę.
Nie, zostaw.
Nie, no mogę ci odwalić truskaweczkę.
To jest lepsze, czerwone.
O, w tym momencie, nie wiem czy widać, jest dwadzieścia sześć stopni, nie? W tym momencie.
Zarąbałem ci truskawkę.
No ty gnoju!
Oj, sorry, <laughs> ale ogólnie biorę ją i jakiś owad mi jeb. On bronił jej. Przegrał. Mhm.
No.
Tak ćwierkałem.
Super. Widzowie, mamy problem. Kojarzycie takie kółeczko, nie? Co trzeba... Te kółeczko.
Ej.
Te kółeczko. Nie mamy go.
Pro producent stwierdził, Ra radźcie se sami.
W środku go nie ma.
Oni tak.
I albo zrobimy sami, albo pójdziemy na, na łatwiznę i będziemy go robić yy, z aplikacji. Pójdziemy na łatwiznę.
Twister Spinner.
Stary, jak będziesz stał, będzie ci w dupę tak, stary, sysało, nie?
<laughs> A dajemy to na full, nie?
To, to może być...
Ja myślę.
No tak, ale to nie dasz tego na full, po prostu odkręcasz kran.
No tak, a no w sumie.
Round one.
Dobra, chłopaki.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Zaczynacie.
Kto pierwszy,
Co?
Czekaj, czekaj.
kto pierwszy, kto pierwszy, kto pierwszy?
Zaczynamy?
Widzowie.
Hip hop hop.
Ja.
Kto pierwszy? Dobra. Lewa ręka na zielone, widzowie.
Zaczynamy ten odcinek. Ale to jeszcze nie leci.
No to zaraz zacznie.
Dobra, zaraz zacznę.
No to gramy, gramy.
<clears throat> Artur, prawa ręka na żółte.
Muszę ściągnąć klapeczkę. Dobra.
Ej, będzie ciężko, nie? <laughs> Będzie ciężko.
No. Niko, lewa noga na czerwone.
O cholipka. Dawaj szybciej,
Lewa noga?
Lewa noga na czerwone.
dawaj szybciej, dawaj szybciej, dawaj szybciej.
Artur, prawa noga na żółte. Prawa ręka na zielone. Nikoć.
O kurde.
Dawaj szybciej.
Lewa noga na żółte.
O kurde.
Sika mi po dupie!
Prawa ręka na czerwone.
Prawa ręka na czerwone?
Tak. Lewa noga na żółte.
Szybciej. Mam.
Prawa noga na zielone.
Prawa noga?
Tak.
O kurde.
O, w mordę.
Kręć się.
O!
Ej, zatkałem dziurę.
Artur, lewa ręka na niebieskie.
No.
Niko, prawa noga na zielone.
A to z lewa. No kurde.
Prawa noga na niebieskie, Artur.
Fuck.
Niko, lewa ręka na żółte.
Lewa ręka na żółte?
Tak. Artur.
Ej, to się zimne już robi.
Prawa ręka na zielone, Artur.
O, F.
Niko, prawa noga na czerwone.
Co?
O!
Artur, prawa noga na żółte. Lewa noga na zielone.
O kurde.
Graj, znaczy leć.
A?
Artur, lewa ręka na czerwone.
No. O, ale w plecki.
Niko, prawa ręka na zielone.
O nie.
Lewa ręka na niebieskie.
Moje?
Tak. Lewa noga na żółte, Niko.
Tfu.
O, a to jest zimne.
Prawa ręka na niebieskie, Artur.
Nie.
No chyba dytka, co?
O kurde. Mam.
Prawa noga na zielone.
Prawa?
No.
Ty to ustawiasz.
Dawaj szybciej.
No i dead, widzowie!
Jest jeden zero.
Artur win.
Cały czas topiłem. Ty ustawiasz jak nic.
zero.
On nawet się telefon nie patrzył.
<laughs> Nie, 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 patrzyłem, pa. Dobra.
Kurde, fajne.
Masz telefon, tylko klikasz w ekran.
Dobrze, wiem.
I idź włączyć.
Round two.
No to.
Witam cię na dzisiejszym zebraniu.
Dobra, następny
Pokażę
Kto pierwszy, kto pierwszy?
pojedynek.
wam, widzowie, jak go rozwalam. No właśnie tak go rozwalam.
Ty pierwszy. Ty pierwszy.
Dobrze, może być. To ja zejdę z planszy, żeby zrobić większą dominację genetyczną,
Ja też.
Okej, dobra.
widzowie. Tu już jest mokro.
To prawa noga na niebieski.
<laughs> Fajne.
Prawa ręka na czerwony.
Czemu ja od ręki zaczynam?
Lewa noga na niebieski. Prawa ręka na czerwony.
Widzowie, fajnie se stoję?
Lewa noga na żółty. Lewa ręka na czerwony. Prawa ręka na zielony. Lewa noga na niebieski.
Prawa noga na czerwony. Yeah. Prawa ręka na żółty. Lewa noga na czerwony.
A czemu ty drugą się podpinasz?
Prawa ręka na niebieski.
O, nie mogę to tak.
Prawa ręka na niebieski?
No. A, zimno!
Prawa noga na żółty. Lewa ręka na zielony. Prawa noga na niebieski.
Fajne, fajne.
Prawa noga na zielony.
Jaka, co?
Prawa na zielony.
Prawa noga.
Noga.
Stary, bo to przez to, że na tym stoimy, to nie leci, nie?
Po. No dawaj.
Popompuj. Lewa noga na czerwony. Prawa ręka na zielony.
Prawa ręka na zielony, lecisz, lecisz!
O kurde.
Ej, bo to nie leci, stary!
Bo on to dał za słabo.
Lewa ręka na żółty.
A, zaczyna lecieć, kurde! Chyba.
Prawa noga na czerwony. Lewa ręka na niebieski. Prawa ręka na czerwony.
O!
Prawa ręka na czerwony?
Siko!
No. Dawaj, dawaj, dawaj.
Siko!
Prawa noga na żółty. Lewa noga na niebieski.
Czekaj, bo mi do oka leci.
Lewa noga na żółty, Adam. Ale puściłeś.
Puściłem, to przegrałem?
No.
No to dymka, nie?
A, moje oko!
Dobra, dobra, dokończamy, dokończamy.
Dawaj, dawaj, do wywalenia.
Prawa noga na zielony.
Prawa noga na zielony?
No.
Eee, nic nie widzę!
Co?
<laughs> Prawa noga na zielony, no.
Eee, szybciej!
Lewa noga na czerwony. Prawa noga na niebieski.
O!
Lewa noga na zielony. Adam, szybko!
Jak?
O, prawa ręka na żółty. Lewa ręka na niebieski.
To nic nie widzę!
Prawa ręka na zielony.
Weź mi stary noga, dętkę robi.
Lewa ręka na żółty.
Mam jego włosy w ryju. Dzięki!
Prawa ręka na niebieski.
Zaraz się utopimy!
Lewa ręka na czerwony. Prawa noga na żółty. Lewa noga na niebieski, Adam.
Let's go!
O, w dupę. Lewa ręka na czerwony.
Eee.
Prawa noga na zielony, Adam. Lewa noga na zielony.
Ty.
Ale mi
Szybciej!
Lewa noga na czerwony.
zimno.
Prawa ręka na zielony.
Dawaj.
Lewa ręka na żółty. I prawa noga na czerwony.
Stary, bo chyba zaraz będzie błoto, nie? Chyba.
Lewa noga na niebieski. Prawa ręka na żółty. Matko, prawa ręka na zielony, Adam.
No elo, <laughs> elo, elo.
Lewa ręka na niebieski.
Co?
Czekaj, bo mi się...
Lewa na niebieski, ręka.
Ten do buzi.
Lewa ręka, Adam, na zielony.
Czemu mi
Gdzie?
Na zielony.
sika? Sika mi w ryj!
Niko, prawa noga na zielony.
No to lecisz, nie?
Jak?
Chyba dętka, chyba dętka, chyba dętka.
O kurde! Nic nie widzę!
Chyba dętka!
Dawaj, robisz to!
Wygrywam, widzowie!
Nie ma! Puść! Do przodu! Jest! Koniec!
Dlatego, nie?
Patrzcie to! Patrzcie, widzowie, jaki kurde jestem brudny.
Sika mi na ryj cały czas, nic nie widzę, miałem włosa w jego ryju. Co w moim ryju?
Trzeba...
Ogólnie zarąbisty, ale to pomóż się.
Trzeba było to zrobić bez tej apki, bo by się nie dało.
No, no to jedziemy całą rundę bez apki.
Ale zimne.
Round three.
Gramy!
Kto pierwszy?
Pyk, pyk, pyk.
Łatwo, łatwo, ale włącz, nie?
Musisz włączyć.
Aha, to ja włączę.
A, prawa ręka na czerwony.
Czekaj, bo nie leci.
O, coś zimno.
Dawaj!
No dawaj, dawaj.
Lewa ręka na niebieski.
Lewa ręka, niebieski!
Dostałem w oko. Prawa ręka na zielony.
Dawaj!
Prawa ręka na zielony.
Dawaj szybciej!
Yy, lewa ręka na niebieski. Lewa ręka na czerwony.
Szybciej!
Nie no.
No czemu tam?
Lewa ręka!
To jest złe, to jest złe!
Ej, no co to ma być?
No nie słyszałem! Dawaj! Dawaj!
Yy, prawa ręka na zielony. Lewa ręka, lewa noga na żółty. Lewa ręka, lewa noga znaczy na czerwony. Prawa noga na zielony. O, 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 o.
Ej! Wejdę tutaj.
Prawa noga na czerwony.
Ale zimno!
To jest skam!
Pra, prawa noga na zielony. Au. Yy, lewa noga na żółty.
To przecież go zabiję.
O, w ryj mi sika. O, o, ej, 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 nic nie widzę.
Prawa noga na żółty.
Co?
Prawa noga na żółty.
Gdzie jest żółty? Ale ryj.
Prawa noga na żółty.
A gdzie jest żółty?
No tam!
Prawa noga na żółty.
Gdzie?
Nie!
Ała, moje oczy. Zakręć wodę.
Nie!
Wow.
Eee. Patrz to! Widzowie, widzowie, chyba jestem brudny, nie?
Piona.
Czekaj, szybkie mycie.
O, oplu... Ej, no nie tu! No dobra, tu, tu też może być.
Dlaczego?
Final round.
Ja chcę z Arturem rewanż.
Start!
No dawaj, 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 prawa na
Bo ja
Czemu, czemu
czerwony.
zaczyna wiać, widzowie, zimno!
ja?
Prawa na... Dobra, prawa na czerwony. Dawaj szybciej.
Yy, lewa na żółty. Yy, lewa na zielony. Yy, prawa na niebieski. Prawa noga na zielony.
No już mnie poskładał, nie?
Yy, lewa, no, lewa noga na czerwony.
Lewa noga na czerwony?
Tak. Yy, lewa noga na czerwony. Yy, lewa noga na zielony. Prawa ręka na zielony.
Sika! Sika mi!
Ej, nic nie widzę!
Lewa noga na żółty!
Słońce zaszło!
Lewa noga na żółty!
Skryję się!
E, prawa noga na czerwony! Lewa noga na zielony!
Nic nie widzę, widzowie!
Stary, prawa noga na zielony.
O!
Nie wiem.
Co?
Prawa noga na zielony.
Lewa noga na czerwony.
Co?
Ja ci muszę rękę dać, prawa ręka na zielony. O kurde.
Albo tu.
Nic nie widzę!
Dobra, y, lewa noga na niebieski.
Gdzie jest niebieski? Czekaj! Przetrę ryja.
E, Niko, y, lewa noga na czerwony. Kurde się tam ustawił. E, prawa noga na czerwony, Artur. Prawa noga na zielony, Niko.
Prawa noga na zielony.
Tak.
O, w mordę. Ej!
E, lewa noga na zielony, Artur. <laughs> Ale breakdance.
Co? Która?
Lewa.
Tu mam!
Ej! O, zgniotło!
Niko, lewa ręka na niebieski. Aha.
Dawaj jeszcze coś!
Prawa ręka, na, prawa noga na zielony, Artur.
Co?
Ostatni jest.
Co? O, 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 o!
Ale, ale ograł. Dobra, e, lewa ręka na e, czerwony, Niko.
Siema widzowie!
Aha.
Esia!
Lewa ręka na czerwony, Artur.
Lewa?
No. Niko, prawa noga na czerwony.
O!
E, Artur, prawa noga na niebieski.
Gdzie jest niebieski?
Sika mi po mordzie!
Gdzieś, o!
O!
Ej, no szpagat chce ze mnie zrobić!
Niko, Niko, prawa noga na zielony.
Co?
Prawa noga na zielony.
O kurwa!
E, Artur, e, lewa noga na niebieski.
Gdzie jest niebieski? A?
Artur, <laughs> Niko, prawa ręka na czerwony.
Prawa ręka?
Na czerwony.
Nic nie widzę, dobra, o!
Jest!
Chyba dętka.
Nie da rady. Moje udo.
Jest! Ciało, ciało zakręci.
O!
Dobra, koniec, co?
Za długo.
Rewanż.
Raz jeden. Nic nie widać.
O! Ej, giga spoko to jest.
Świetne to jest, tylko jakieś...
<laughs> Ja chcę jeszcze raz. Jak chcecie, jak chcecie następną edycję z tego, w sensie następny odcinek, ale w pięciu, ale w pięciu, to zostawcie pięćdziesiąt łapek w górę.
Ogarniemy jakiś basen.
Ty w ogóle chyba nie włączyłeś nagrywania, no. A, napisało ci, że bakteria się przegrzała i ci wyłączyła.
Widzowie, dzięki za oglądanie.
Dziękuję za oglądanie, było to naprawdę dobry odcinek. Następnym razem myślę, że chcecie zostawić dwadzieścia osiem tysięcy łapek w górę i w ogóle trzy obserwacje i w ogóle widzowie, robimy następny odcinek takiego twisterka.
Dokładnie tego typu, nie?
Bang bang.
Ale w pięć
Ten
Ej, to jest, to jest
osób.
odcinek.
dalej woda, to jest dalej woda, co jest grane?
O, niemożliwe, niemożliwe.
Sterek będzie jeszcze na kanale, będzie więcej osób.
Ło, koniec, koniec. Puh.
Zamknij morze.